Dzień dobry, Robert Fryczkowski, trener. Pracujemy. Następny rozdział książki. Jako zakładkę zrobiłem sobie taką replikę karty pamięci, chociaż tu mam gdzieś taką prawdziwą kartę i pewnie ją Państwu pokażę, bo dostałem ją właśnie od kolegi, ale taką replikę i tak sobie zawsze jak ją zakładam, to myślę, że te kropeczki to był czyjś los. Patrzcie, gdzieś jesteśmy przejęci swoim losem, myślimy o tym, dziewczyna chce wyjść za kogoś, ma chłopaka, nie ma chłopaka, chciałaby mieć chłopaka, ma dziecko, nie ma dziecka, ma pracę, nie ma pracy, ma sukienkę, nie ma sukienki, chłopak ma dziewczyny, nie ma dziewczyny, ma samochód, nie ma samochodu, ma buty, nie ma butów, które by chciał mieć, w pracy go gdzieś pominęli, mamy swoje osobiste jakieś rzeczy, tragedie, tęsknoty, miłości, piękne rzeczy, a gdzieś tam w systemie tego świata jesteśmy taką dziurką, takim prostokącikiem, który jest albo go nie ma. Ba, mało tego, żebyśmy byli prostokącikiem. Takim prostokącikiem może być transport numer 437. 47 wagonów do Auschwitz. Cały transport może być jednym takim kwadracikiem, albo oczywiście jednym jakimś, wiecie sami czym. To jest niesamowite, że gdzieś wielcy tego świata, gdzieś ktoś zrobi kwadracik albo nie zrobi dziurkę i od tego jest los. Jest Jugosławia albo Jugosławii nie ma. No, ciekawe to jest. Tak to jest. A my myślimy, że Boże, jakie wielkie rzeczy się dzieją, bo dzieją się rzeczy wielkie, ale... Zaczynamy. Rewolucja przemysłowa, a maszynowe kontrolowanie procesów przemysłowo-społecznych. Rewolucja przemysłowa rozpoczęła się w Wielkiej Brytanii w XVIII wieku, gdy Thomas Newcomen wynalazł silnik parowy, ulepszony następnie przez Jamesa Watta w 1769. Tym samym cywilizacja oparta na pracy ludzi i zwierząt przekształciła się w cywilizację opartą na pracy maszyn. Wkrótce wynaleziono sprawne warsztaty tkackie oraz dynamo elektryczne, które napędzało maszyny w systemach fabrycznych. Owe wynalazki momentalnie wykorzystano do produkcji towarów, za które nabywano surowce naturalne w koloniach szybko zdobywanych przy pomocy parowców w ramach Imperium Brytyjskiego. Boże, jak oni się wtedy nakradli. Tutaj taka dygresja, mam takiego przyjaciela w Anglii, który jest bardzo fajnym człowiekiem o takim dość skomplikowanym charakterze. I on niedawno mi opowiadał i o swoim życiu, o tym rozmawialiśmy o bardzo różnych rzeczach i w pewnym momencie zaczął mi mówić o Anglikach. I zaczął mówić tak, że cały czas mówił wulgaryzmami. Mówił I zaczął się dławić i stwierdził, że mówi, to są ludzie zdegenerowani. Oni żyli po prostu całe lata z tego, co ukradli, co zagarnęli i wychowały się teraz takie społeczeństwa dysfunkcjonalne w tej chwili. Ma tam Cadillaca w tej Anglii i nikt go nie potrafi mu naprawić, więc pojechał do Niemiec. W Niemczech powiedzieli mu, że mu wymienią całe moduły. Dopiero był teraz gdzieś w Polsce pod Sieradzem, gdzie mechanik mu normalnie tego zrobił. Ten samochód naprawił i tyle. Także jak czasami narzekamy na polskich mechaników, pomyślmy, że moglibyśmy mieć angielskich mechaników i angielskich lekarzy. To znaczy w sumie angielskich to bardziej pakistańskich. W tym procesie rozwoju Pax Britannica pomogło skonstruowanie przez Samuela Morsa telegrafu, telefonu przez Grahama Bella w 1876. Zobaczcie, jak to się dzieje szybko. 1844 telegraf, telefon 1876 oraz radia przez Marconiego 1895. W tym samym czasie Thomas Edison konstruuje pierwszą lampę, pewnie żarówkę, i elektrownię dostarczającą oświetlenie i siłę do każdego domu, które na to stać. Natomiast bracia Wright budują pierwszy samolot 1903, a Henry Ford dostarcza samochód w cenie poniżej $300 w roku 1908. Dzięki temu cywilizacja staje się mobilna w skali pojedynczego człowieka, który uwolnił się od wspólnego podróżowania koleją. Wspomniany rozwój techniki miał miejsce w zakresie transportu, przetwarzania surowców na gotowe wyroby i telekomunikacji. Wynalazki rozwinęły procesy gospodarcze, handel międzynarodowy, systemy administracji publicznej. Procesy te zaczęły generować więcej informacji i potrzeb na ich przetwarzanie, na czas i dostarczanie do decydentów. Nie wiem, czy Państwo wiedzą, że jak rozbiera się stary samochód, na przykład taką starą, staruteńką, na przykład Tatrę, jeszcze tą jedną z pierwszych, to każdą śrubkę trzeba odkładać na miejsce, ponieważ każda śrubka w zasadzie pasuje tylko do swojej nakrętki. Śrubki i nakrętka tworzy taki dość niepowtarzalny tandem. I jakbyś nie można ich tak odkręcać i wrzucać do pudełeczka, bo potem już się tej Tatry nie skręci. A przecież Tatra to już był automobil, on już jeździł. I dopiero tak naprawdę zrobienie powtarzalnych gwintów, czy to metrycznych, czy calowych, czy trapezowych, czy powtarzalnych w ogóle elementów i ustandaryzowanie ich za pomocą maszyn tokarskich, to było niewiarygodna katapulta, która w zasadzie umożliwiła kulturę techniczną. To, że śrubka kupiona metryczna, tam czwórka w Sochaczewie, w Zgierzu, w Łomży i w Szczecinie, i w Poznaniu, w Warszawie i w Rzeszowie, to jest ta sama śrubka. Teraz jest to tak zupełnie oczywiste. A kiedyś każdy kowal robił swoje śrubki i te sprzęty były zupełnie niewspółmienne. Ponadto rozwój nauki Wielkiej Brytanii dzięki odkryciom Isaaca Newtona 1642-1726 i Charlesa Darwina 1809-1882 oraz wpływowi takich świetnych uniwersytetów jak Oxford, Cambridge spowodował rozwój projektów maszyn liczących. I tak w wyniku prac Charlesa Babbage'a, jeżeli dobrze przeczytałem, 1791-1871, Powstał w 1823 roku mechaniczny prekursor współczesnych komputerów, silnik różnicowy, nigdy przez niego nieskończony. A w 1837 roku silnik analityczny z wczytywaniem danych i programu na kartach dziurkowanych do oddzielnych pamięci na kołach zębatych w myśl współczesnej architektury wczesnych komputerów. Były to liczące się silniki złożone z kilku tysięcy części i ważące kilka ton. Konstruktor chciał zastosować je do obliczania tablic nawigacyjnych i ubezpieczeniowych, balistycznych i do obliczeń dla potrzeb astronomii. Brak poparcia finansowego ze strony brytyjskiego rządu spowodował przerwanie prac i głębokie rozczarowanie Babbage'a do Anglii w ogóle jako takiej. Rozwój współczesnych komputerów w Wielkiej Brytanii nastąpił dopiero po II wojnie światowej w ślad za rozwojem komputerów w USA. Rewolucja przemysłowa Wielkiej Brytanii i w północno-zachodniej Europie spowodowała rozwój klasy robotniczej, mieszczańskiej i kapitalistów. Społeczeństwo mocno zróżnicowało się, stając się obiektem intensywnych studiów socjologicznych, które zostały zainicjowane badaniami Darwina w postaci graficznych, statystycznych modeli opublikowanych w pracy o pochodzeniu gatunków i naturalnej selekcji. W efekcie doprowadziły one do rozwoju maszyn na karty dziurkowane, szeroko stosowanych w biznesie i w spisach ludności w szeregu państw. W Stanach Zjednoczonych konstytucja nakazuje opracowywanie spisu ludności co 10 lat, ale wskutek rosnącej jej liczby, m.in. imigracji, spis ludności z 1880 roku nie był skończony jeszcze w 1887 i zapowiadało się, że nie nastąpi to przed następnym spisem w 1890 roku. Dlatego dyrekcja Biura Spisu Ludności Stanów Zjednoczonych rozpisała konkurs na opracowanie zmechanizowanego systemu. Przystąpił do niego wybitnie uzdolniony niemiecki emigrant Hermann Hollerith 1860-1929, absolwent uczelni College of City of New York. Jego tabulator na karty dziurkowane zliczał dane 3 razy szybciej od innych rozwiązań i wygrał przetarg. No, to czyli przetarg nie był ustawiony, że to wygrywa szwagierka, tylko po prostu ktoś zdolny. Jakaś nowinka. To jeszcze wczesny, wczesny czas był. Pomysł wczytywania do maszyny automatycznie, analizując masową liczbę danych o kilkudziesięciu milionach obywateli, był olbrzymim wyzwaniem dla dopiero rodzącej się inżynierii. Hermann Hollerith oparł maszynowy nośnik danych na karcie z otworami wydziurkowanymi w miejscu odpowiadającym określonej liczbie od 0 do 9 w odpowiedniej kolumnie charakteryzującej cechę podlegającą spisowi, np. rasę, w których rejestrowano kilka rodzajów i kodowano kilkoma cyframi, np. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Otwory powodowały przepływy prądu między szczotką czytającą daną kolumnę, która, gdy natrafiła na otwór w karcie, zamykała obieg prądu. To miejsce wyznaczało liczbę, czyli kod cechy człowieka. Hollerith wpadł na ten pomysł, obserwując konduktorów pociągów, którzy perforowali bilet, podając m.in. cechy pasażera takie jak rozmiar, szczupły, średni, gruby. <laughs> Dobre, wiedzieliście Państwo o tym, że <laughs> bilety były takie, że szczupły, średni, gruby, wzrost, włosy, twarz, aby wskazać następnemu konduktorowi, że ów bilet nie został odsprzedany komu innemu. O to tu chodziło. Konstruktor udoskonalił to rozwiązanie, podglądając system programowania warsztatów tkackich Jacquarda z kartami perforowanymi. Karty dziurkowane programujące pracę warsztatu tkackiego w systemie Jacquarda, czyli to były te maszyny żakardowskie. Podstawowy pomysł dla rozwoju maszyn na karty dziurkowane pod koniec XIX wieku i w początkach XX wieku, zanim nie został wyparty przez komputery do przetwarzania danych około lat 60. Fotografia domena publiczna. Więc maszyna tak zwana żakardowska, zobaczcie, i te wzorki tutaj, maszyny te tkackie, były programowane na tych kartach. I te karty z dziurkami, to był jakiś tam szlaczek, potem kwiatek, potem coś, potem coś. I to wszystko było zaprogramowane, podobnie jak Katarynka. Ona też ma taką kartę dziurkowaną. Ta karta dziurkowana przechodzi, przepuszcza powietrze do odpowiednich piszczałek i w pewien sposób można powiedzieć, że karta dziurkowana generuje melodię. Karta dla każdego mieszkańca musiała być wydziurkowana według kodów dla określonych cech podlegających spisowi ludności. Karta miała pojemność 24 kolumny, w każdej z nich można było wydziurkować do 12 cyfr. Dziesięciocyfrowe kody były podane na pośrednim dokumencie, który widać pod lewą ręką operatorki na zdjęciu poniżej. Następnie powstała karta dziurkowana, widoczna w głębi maszyny. O, proszę bardzo, czyli było to wprowadzane, tu widać bardzo to wyraźnie, proszę spojrzeć, czyli pani operatorka wprowadza dane do takich już kart. Widzicie, też mają już ścięty jeden narożnik. Jeden narożnik mają ścięty. Godzina 21. Zaczyna nadawać radio China International po polsku, ale o tym będzie audycja chyba jutro. Następnie karty te zostają wprowadzone do tabulatora, który elektrycznie poprzez przekaźniki elektromagnetyczne aktualizuje 40 liczników elektrycznych, podliczających spisane cechy ludności i sumy, czyli tabulując wyniki spisu dla danej partii kart z określonego regionu. Późniejsze wersje tabulatory miały aparat drukujący wyniki oraz automatyczne, nieręczne jak na początku, wprowadzanie kart do tabulowania, a następnie do sortowania. Sorter widoczny jest z prawej strony tabulatora, gdzie wprowadzano plik kart do pojemnika czytającego i uruchamiającego ruch transportowy karty do odpowiedniej kieszeni sortera. I Pierwsze takie miejsce wyglądało mniej więcej w ten sposób. Tutaj po prawej stronie, o tutaj widzicie sorter i maszynę liczącą. Tabulator z podłączonym systemem według konstrukcji i patentu Hermana Hollericha z 1890 roku. W następnych latach tabulator został mocno ulepszony przez firmę IBM i służył do obliczeń jeszcze w latach 60., kiedy zaczęły być instalowane komputery do przetwarzania danych. Tabulator ten był często nazywany statystycznym pianinem Hollericha. Foto Wikipedia. Dzięki systemowi maszyn Hollerich spis ludności Stanów Zjednoczonych w 1890 roku został opracowany w kilka miesięcy, a nie kilka lat. W 1891 roku, zaraz po spisie ludności, ukazała się w Nowym Jorku znamienna praca Martina, T.C. Martina, Liczenie kraju przez elektryczność. Counting a Nation by Electricity, New York Electrical Engineer, która entuzjastycznie podsumowywała elektryfikację ostatniego spisu ludności w Stanach Zjednoczonych. Czyli to już się zaczęło dziać. Zobaczcie, zawsze każdy taki wynalazek ma taki pragmatyczny, fajne zastosowanie. Spisy ludności i potrzeba tego typu wiedzy i techniki. Przełom XIX i XX wieku charakteryzowały wielkie fale imigracyjne do niezamieszkanych albo mało zaludnionych miejsc takich jak Cejlon, Australia, Ameryka Południowa i Ameryka Północna. Na wyspę Ellis w Nowym Jorku codziennie przepływały statki z imigrantami, w tym z Europy Wschodniej, a zwłaszcza z terenów nieistniejącej Polski. Władze amerykańskie chciały nie tylko wiedzieć, ile osób przypłynęło, ale też jaki jest ich stan zdrowia, rasowe pochodzenie, stopień edukacji i zawód. No, normalne. Tabulator na karty dziurkowane Hollerich został zastosowany w kolejnym spisie ludności w ramach firmy Tabulating Machine Company, która w wyniku kolejnych konsolidacji ze zbliżonymi technicznie firmami, np. produkującymi zegary kontrolujące czas pracy przy pomocy kart, została przekształcona w 1924 roku w IBM, wszechmocny koncern maszyn liczących, który dominował w świecie przez następne 80 lat i dziś jest ciągle największą firmą produkującą i stosującą technikę informacyjną. W ramach świetnego biznesu wspomagała rozbudowę potencjału gospodarczego i militarnego Niemiec w latach 30., a także w czasie II wojny światowej. Spis ludności Stanów Zjednoczonych na maszynach Hollerich, tak najczęściej nazywanych w skrócie, w 1890 roku okazał się sukcesem. Był to wynik pracy 46 804 agentów spisowych chodzących od domu do domu i spisujących rozbudowane dane o 62 979 766 mieszkańcach tego kraju. A Henryk Hollerich sprzedał swe maszyny do spisów ludności w Austrii i Kanadzie, a następnie w kilkunastu innych krajach.
W 1895 roku Hollerich udał się do Moskwy, gdzie namówił cara Mikołaja II na przeprowadzenie spisu ludności w 1897 na swych maszynach, czyli 2 lata później. Spis przebiegał z wielkimi trudnościami, ponieważ ludność rosyjskiego imperium nie wierzyła carowi. Zwłaszcza ludność niechrześcijańska obawiała się, że car spisuje, aby potem przechrzcić ich na prawosławie. Następny spis ludności odbył się w 1926 roku, w pierwszych latach rządów Józefa Stalina, który zapewne mógł pamiętać slogan Włodzimierza Lenina, że komunizm to elektryfikacja i statystyka. To jest bardzo mądre, to jest elektryfikacja i statystyka. To jest bardzo mądre. To jest bardzo mądre. W ogóle analiza danych pokazuje ludziom więcej niż to, co oni sobie wyobrażają. Statystyka jest w ogóle absolutnie genialną rzeczą, jeżeli jest prowadzona mądrze i dobrze. Nie wiem, czy Państwo wiecie, że były takie badania, że zamykało się parę ludzi w mieszkaniu, w normalnym takim laboratoryjnym mieszkaniu i nagrywało się ich rozmowy i potem statystycznie analizowało się słowa, które były ciepłe, przyjazne, takie, śmakie, owakie i określały ich na przykład ładunek emocjonalny i statystycznie można określić, czy para się kocha, czy mają dobrą relację, czy mają przed sobą przyszłość. To jest kwestia zwykłej, analitycznej statystyki używania słów. No tak jak powiedział Wittgenstein, że nasz świat jest taki jak nasz język. Jeżeli język jest brutalny, jeżeli język jest głośny, jeżeli język jest taki prosty, jeżeli język jest uproszczony, tak orwellowsko, prawda? Jeżeli następują właśnie te wszystkie orwellizmy teraz, no to po prostu nie mamy do, jakby to powiedzieć, pojęcia takich jak miłość, subtelność, piękno, dobro, tylko to wszystkie pojęcia są jakby obrócone. Komunizm to elektryfikacja i statystyka. Na politycznym zachodzie potrzeba opisu typów ludzkich była rozwijana w nauce antropometrii. W 1891 roku Francis Gallon, kuzyn Darwina, zorganizował laboratorium w Muzeum Nauki w Londynie, gdzie zwiedzający mogli mieć zmierzony wzrost, wagę, rozmiar ramion, siłę oddechu, szybkość powiek, słuch, wzrok, rozpoznawanie kolorów i inne cechy. Stosując różne techniki korelacji, Gallon opracował podstawy badań nad systematycznymi pomiarami człowieka. Tego typu spisy dały podstawę do statystyki nazistowskiej potrzebnej do oliwienia maszyny śmierci w latach 40. Oni tam wysyłali swoich badaczy, którzy mierzyli czaszki, różne inne rzeczy. No, przerażające. Rozwój mechanizacji przetwarzania danych w Stanach Zjednoczonych i jej eksport do Europy. Następny rozdział. Rola Hermana Hollerichta, w zastosowaniu jego maszyn do ewidencji ofiar nazizmu jest wprawdzie pośrednia, ale znamienna. Z chwilą, gdy spis ludności w USA w 1890 roku okazał się organizacyjnym i statystycznym sukcesem, maszyny Hollerichta Sprzedano rządom europejskim do przeprowadzania spisów ludności. Szalenie zdolny niemiecko-amerykański inżynier przystąpił do utworzenia własnej firmy Hollerith. Zauważył, że spisy ludności w USA i wielu innych krajach odbywają się co 10 lat, więc jego maszyny powinny znaleźć innego rodzaju zastosowania, m.in. w rozwijającym się biznesie. Po powrocie ze Sankt Petersburga, gdzie w 1896 podpisał lukratywny kontrakt z rządem Rosji, założył własną firmę Tabulating Machine Company, TMC, z siedzibą w Waszyngtonie. Jakkolwiek żywot firmy był krótki, to po serii fuzji i przekształceń dała podstawy do zorganizowania IBM, która wkrótce zdominowała światowy biznes produkcji i zastosowań maszyn na karty dziurkowane, a następnie komputerów do przetwarzania danych aż do czasów współczesnych. W tym czasie wykorzystał biuro spisu USA ponad dopuszczalną miarę. Wynajmował mu swe maszyny po wyższym koszcie niż klientom w Europie. <laughs> Szereg urządzeń, na które zostały podpisane kontrakty, w ogóle nie istniało. Niemożliwe. Już wtedy mieli te maszyny do oddychania, jak to się nazywało? To <laughs> nie istniało. W ogóle nie istniało. Dyrektor Simeon North po serii konfliktów z Hermanem Hollerichem zerwał kontrakt z firmą TMC i zmotywował inżyniera Jamesa Powersa do skonstruowania innych maszyn, zwłaszcza że patenty Hollericha wygasły w 1906 roku. Powers skonstruował maszyny podobne, ale oparte na okrągłych perforacjach, a nie prostokątnych, oraz na mechanicznym odczycie przy pomocy iglic zamykających obwód w miejscach perforacji. Urządzenia te okazały się szybsze i tańsze od maszyn Hollericha i wyparły je z obsługiwania następnych spisów ludności. Odtąd świat zyskał dwa konkurujące ze sobą systemy na karty dziurkowane. W USA maszyny Powersa były produkowane i sprzedawane przez firmę Remington Rand, później zwaną pod nazwą Univac, w Europie przez firmę Aritma. W Czechosłowacji użytkowane nawet po wojnie w PRL-u. Jednak z biegiem czasu konkurencję jednak wygrała firma IBM, powstała na fundamencie firmy Tabulating Machine Company stworzonej przez Hollericha. Herman Hollerith odegrał bardzo ważną rolę w procesie rozwoju zastosowań maszyny na karty dziurkowane, który doprowadził do rozkwitu potęgi firmy IBM. Będąc Niemcem, dążył w kierunku kraju swego pochodzenia. Stosunek ten wzmocnił się u niego po zerwaniu kontraktu z amerykańskim Biurem Spisu Ludności. W 1910 roku próbował nawet zastopować przeprowadzenie 13. spisu na drodze sądowej, ponieważ uważał, że jego patenty zostały wykorzystane w systemie Powersa. Sąd nie przyznał mu jednak racji, zerwały z nim kontrakty również koleje. W tej sytuacji akcjonariusze firmy TMC Oraz lekarze dbający o jego zdrowie zaczęli naciskać na Hollericha, by wycofał się z biznesu. W rezultacie zaczął pozbywać się udziału w firmie przy równoczesnym zabezpieczeniu kontynuowania rozwoju jego maszyn. Proces ten zaczął się w Anglii, gdzie w 1907 roku powstała firma The British Tabulating Machine Company, BTM, która była fundamentem dla późniejszych firm takich jak ICT i jej następczyni ICL. Ich komputery były instalowane także w Polsce. W Warszawie we wczesnych latach 60. ICL 1900 stanowiły licencyjny pierwowzór dla polskich komputerów Odra 1304/5. Jednak oczkiem w głowie Hollericha był biznes w Niemczech. W 1910 roku udzielił licencji na swe maszyny Willy Heidingerowi, który utworzył firmę Deutsche Hollerich Maschinen Gesellschaft, niemiecka korporacja Maszyn Hollerich, w skrócie Dehomag, kierowana była przez bardzo patriotycznie nastawionego Niemca, który odegrał ważną rolę w kierowaniu dobytkiem IBM po jego znacjonalizowaniu przez rząd nazistowski. Także USA w 1911 roku Hollerich sprzedał TMC biznesmenowi Charlesowi Flintowi, kierującemu podupadającą firmą International Time Recording Company, produkującą i sprzedającą zegary na karty rejestrujące czas przychodzenia i wychodzenia do i z pracy robotników. W rezultacie obie firmy zostały połączone w jedną o nazwie Computing Tabulating Recording Company, CTR. Trochę takiego pisania historycznego. Ale pokazuje nam, że były pewne przełączenia i inne rzeczy. Flint zatrudnił Thomasa Watsona na stanowisko głównego menadżera, aby usprawnić rozwój CTR. Osoba Watsona integruje rynek kas rejestracyjnych opanowany przez najstarszy amerykański koncern maszyn liczących w biznesie National Cash Register z Dayton w stanie Ohio z rynkiem na bardziej zaawansowane maszyny liczące na karty dziurkowane produkowane przez firmę CTR i późniejszy IBM. Watson został zwolniony z NCR przez Johna Petersona, ponieważ ciążył na nim wyrok jednego roku więzienia za stosowanie praktyk monopolistycznych i nieprzestrzeganie ustawy Shermana z 1890 roku, kiedy był wiceprezydentem firmy NCR. Dzięki korzystnemu splotowi wydarzeń wyrok anulowano, a w 1915 roku, m.in. w związku z zaangażowaniem Watsona w usuwanie skutków wielkiej powodzi, jaka nawiedziła Dayton, w 2 dni po odwołaniu wyroku Watson został prezesem CTR, czyli kotłowało się tam jak wszędzie na świecie, już w tamtych czasach. W tym czasie współpracował z Hollerichem, który zachował kontrakt konsultanta w swojej byłej firmie. To, co zawsze twierdzę, oddać technologię, a zostać konsultantem spraw takich naprawdę ważnych. Tesla mógł zrobić to samo, rozdać wszystkie swoje technologie, ale nie do końca i potem sprzedawać konsultacje we wszystkich krajach świata. Ale uparł się, że nie i proszę. Odtąd przyszły szef IBM-a wiązał się bardziej z działem sprzedaży niż z inżynierami, co miało duży wpływ na jego rolę w rozwijaniu biznesu IBM w okupowanej przez Niemców Europie i po II wojnie światowej. Podczas pierwszej wojny Dehomag nie była w stanie płacić opłat licencyjnych, które urosły do 100 miliona niemieckich marek w okresie superinflacji. W tym stanie rzeczy Amerykanie przejęli niemiecką firmę, ale jej założyciel Willy Heidingerowi dano 10% udziału w akcjach. Jednocześnie ograniczono europejski rynek Dehomaga tylko do rejonu Niemiec. Czyli te firmy, była superinflacja przed wojną i firmy przejęły rynek niemiecki. W latach 1915-1924 sprzedaż usług CTR wzrosła trzykrotnie. W międzyczasie zmarł założyciel firmy Charles Flint i prezes zarządu George Fairchild jakiś. Fakty te pozwoliły Watsonowi zmienić nazwę firmy w 1924 roku na International Business Machines IBM. Czyli dzisiaj tak średnio ciekawie, ponieważ widzimy, że kotłowały się bardzo różne firmy i dużo rzeczy się działo. Normalnie to tak zawsze było, jak się kotłowały różne standardy technologiczne, czy Tesla mówił, że prąd zmienny, Edison mówił, że prąd stały i tak sobie kotłowali się. No dobrze. Następnym rozdziałem będzie rozwój firmy IBM w zakresie zastosowań maszyn na karty dziurkowane w biznesie. Do usłyszenia następnym razem. Szanujmy czas, który nam pozostał. Zapraszam na następny odcinek rano.